Cześć, witam w tym odcinku tutaj legolord K. I w tym odcinku będzie recenzja i przegląd gazetki Lego Marvel Avengers drugiej w roku dwa tysiące dwudziestym. Przypomnę, że drugiej w ogóle. No to się zabieramy za otwieranie. Tak to wygląda. Zobaczmy. Tutaj jest o, reklama Legacy. No, i tutaj jest takie, takie, takie zadanie Muszę zrobić całą zagadek, komiks. A następny numer będzie siedemnastego grudnia. Czyli figurka Kapitan Marvel. Ja na tę gazetkę bardzo długo czekam, nigdzie jej nie było. Jest stara. Dobra, no nie stara. Ale jest od jakiegoś czasu już powinna być. Nie ma. A jakoś dopiero teraz udało się znaleźć. To czas teraz przejść do minifigurki. Czy płytka. Zacznę budowę. Tak się prezentuje ta figurka, jeszcze chwila. Jest to moja druga minifigurka z Lego Marvel Avengers. W ogóle z Lego Marvel, oprócz tego jeszcze Spider-Man z ostatniego magazynu. Iron Man brakuje. Dobra, to to by było na tyle. Jak wam się poda-, podobało, zostawcie łapkę w górę. I może nawet subskrypcję, jak będziecie chcieli. Ale do tego nie zmuszam. Nie zmuszam, tylko proszę. I napiszcie w komentarzu, czy dobre są takie różne recenzje. Czy, czy chcecie więcej recenzji, żeby ze wszystkich gazetek Lego takich pojawiało się więcej recenzji gazetek. Jeszcze się dzisiaj lub jutro pojawi recenzja Lego Ninjago Comics numer jeden z Garmadonem. No to do zobaczenia w następnym odcinku od legolord K. I pytanie, czy się udało wstawić tutaj muzykę? Sprawdzę to w czasie montażu potem.